Myślę, że przed nami jedna z najbardziej emocjonujących kolejek w Speedway Enea Ekstralidze. Tak się złożyło, że spotykają się zespoły, które albo zaczęły sezon wyśmienicie, jak spotkanie Tarnów-Gorzów, grupa Azoty Unia Tarnów kontra Stal Gorzów już w najbliższą niedzielę. Myślę, że to będzie pojedynek, który pokaże, kto rządzi i dzieli w tej początkowej fazie sezonu. Oba zespoły zaczęły świetnie i Tarnowianie zwyciężając w Zielonej Górze i na własnym torze, lejąc niemiłosiernie Gdańskie Wybrzeże. Gorzowianie też zaczęli świetnie we Wrocławiu z kolei, zwyciężając pewnie, a na własnym torze rozgromili również bardzo dobrą przecież Unię Leszno. Widać wyraźnie po tych obu zespołach, że zawodnicy trafili z formą od samego początku, od pierwszych treningów, od pierwszych meczów sparingowych czy ligowych i tak naprawdę w obu tych składach nie widać żadnych dziur. Myślę, że w związku z tym, że ten mecz będzie odbywał się w Tarnowie, na torze jakby dosyć trudnym zawsze dla gości, jeśli chodzi o dopasowanie sprzętu, to Tarnowianie są dla mnie minimalnym faworytem, ale Gorzowianie, mając taki skład mocny w tej chwili, z takimi pewnymi zawodnikami jak Krzysiek Kasprzak czy Niels Christian Iversen, skuteczny Żagar, a do tego niespodziewanie dobrze jeżdżą Świderski i Linus Sundström, który może nie zdobywa wielu punktów, ale zdobywa te punkty i doprowadza do zwycięstw w poszczególnych wyścigach swojej drużyny. Na pozycjach juniorskich też wydają się porównywalne osoby. Myślę, że silniejszą parę juniorów mają Gorzowianie, jeśli chodzi o obu zawodników, bo Zmarzlik i Cyfer gwarantują więcej punktów niż Gomólski i prawdopodobnie Ernest Koza. Ale ten ostatni pokazał w ostatnim meczu na własnym torze, że może zwyciężać nawet wyścigi to nie młodzieżowe, ale też z seniorami, więc te siły się wyrównują w związku z tym, że ten mecz będzie w Tarnowie. Więc myślę, że tutaj jest to jeden z kolejnych meczów, które mogą się skończyć różnie. Mogą Tarnowianie zwyciężyć bardzo wysoko, jeśli Gorzowianie nie spasują się do tego toru od początku, mogą Gorzowianie zwyciężyć. Myślę, że nie wysoko, jeśli uda im się w ogóle zwyciężyć, to jednak to będzie wyrównany pojedynek. No ale najbardziej prawdopodobny scenariusz to oscylujący wynik w okolicach remisu i brak rozstrzygnięcia do ostatnich wyścigów. Także oceniłbym to spotkanie jako ewidentny numer jeden tej kolejki. Nie mniej emocji będzie w Zielonej Górze, gdzie Zielonogórzanie podejmują Unibax Toruń. Jeszcze wszyscy mają w pamięci ubiegłoroczny finał, którego nie było w Zielonej Górze przecież, kiedy Torunianie uciekli ze stadionu Falubazu i Zielonogórzanie zdobyli tytuł Mistrza Polski.
Ale oba zespoły nie zaczęły tego sezonu dobrze. Dream Team z Torunia z problemami, z kontuzjami, niepewna forma Chrisa Holdera, Adrian Miedziński też nie spisuje się w tej chwili jakoś wyśmienicie. Emil Sajfutdinow, Darcy Ward powinni już w tym spotkaniu startować. Jeśli Torunianie będą w pełnym składzie, to Zielonogórzan czeka bardzo trudna przeprawa, ale na przegraną sobie pozwolić za bardzo też nie mogą. Podobnie jak Torunianie, którzy muszą odrabiać z -8 punkty, chcąc dorównać tym drużynom, które przewodzą w lidze i chcąc awansować ostatecznie do playoffów. A Zielonogórzanie tak naprawdę też nie mogą sobie pozwolić na porażkę, w związku z tym, że już jeden mecz na własnym torze przegrali w debiucie przeciwko Unii Tarnów, więc mając dwa mecze u siebie i dwa przegrane, to na pewno nie byłby to dobry scenariusz dla Zielonogórzan. Dużo podtekstów wokół tego meczu, dużo napięcia niepotrzebnego, myślę, że teraz niepotrzebnie po stronie zielonogórskiej, która to próbuje wprowadzić jakieś specjalne listy zabraniające dostęp zawodników i działaczy toruńskiego klubu na stadion w Zielonej Górze. Myślę, że zupełnie niepotrzebnie podgrzewa się atmosferę wokół tego meczu, ale skupiając się tylko i wyłącznie na samym sporcie, to powinien być pojedynek wyśmienity. Zawodników świetnych tego dnia w Zielonej Górze będzie po prostu masa. I przewidzieć, jak rozstrzygną się poszczególne wyścigi, jest to praktycznie niemożliwe w tej chwili. Wydaje mi się, że siła większa jest po stronie Torunian, ale Zielonogórzanie na własnym torze i już wiedzą, że tutaj na żadne eksperymenty nie mogą sobie pozwolić, bo szybko zeszli na ziemię po pierwszym spotkaniu przeciwko Tarnowianom, więc myślę, że tutaj wynik również, podobnie jak w Tarnowie, a może nawet jeszcze bardziej, najbardziej prawdopodobny to w okolicach remisu. Kolejne dwa pojedynki myślę, że nie mniej ciekawe niż pierwsze, które zapowiadają się najbardziej emocjonująco, ale czy gorzej wygląda mecz, czy zapowiedź meczu Gdańska z Częstochową, kiedy gdańszczanie w pierwszym pojedynku potrafili wygrać na własnym torze z Unibaxem Toruń. Myślę, że ten pojedynek skończyłby się wygraną gości, gdyby po pierwsze był Darcy Ward, ale go nie było. Po drugie, gdyby Emil Sajfutdinow w trakcie meczu nie odniósł kontuzji. Gdańszczanie jeździli świetnie, wykorzystali problemy Unibaxu i po prostu zasłużenie zwyciężyli. Więc jest to ich atut, jeśli chodzi o tor w Gdańsku. Mimo składu o wiele gorszego personalnie niż większość składów w polskiej Ekstralidze, A częstochowianie no, też z problemami po swoich przegranych na pewno będą chcieli zwyciężyć w Gdańsku. Więc tutaj też zapowiada się świetny pojedynek. Częstochowianie już, wydaje się, będą mogli skorzystać i z Łaguty, i z Jensena. Wtedy ten skład wygląda o wiele, wiele mocniej. Biorąc pod uwagę to, że Kildemand przede wszystkim, ale też Walasek dla przykładu jeżdżą bardzo dobrze, to ten skład może w końcu po prostu zwyciężyć któryś z meczów. Ale myślę, że dopasowanie do toru Gdańszczan i postawienie mocnego nacisku na treningi w Gdańsku, na dopasowanie sprzętu, na szybkość może pozwolić Gdańszczanom pokusić się o zwycięstwo i dla mnie ten scenariusz wydaje się najbardziej prawdopodobny. Podobnie jak Gdańszczanie, wrocławianie z kolei muszą zwyciężyć. Mają spotkanie na własnym torze przeciwko Unii Leszno, która też chce się szybko zrehabilitować po pogromie w Gorzowie. I podobnie jak spotkanie w Gdańsku, to we Wrocławiu też wydaje się większa moc i siła po stronie gości, ale atut własnego toru również we Wrocławiu będzie odgrywał bardzo dużą rolę. Myślę, że wrocławianie, mając problemy z mistrzem świata Tajem Woffindenem, mogą mieć problemy z tym zwycięstwem, jeśli inni zawodnicy nie nadrobią tych zaległości. Troy Batchelor w spotkaniach ligowych bardzo słabo, inni też z dużymi rezerwami, więc nie jest to na razie ta drużyna, która w ubiegłym roku dokonywała wielu niespodzianek, ale z kolei Leszczynianie też mają swoje problemy. Nawet Nicki Pedersen w Gorzowie jeździł słabiej podczas ostatniego Grand Prix, bardzo słabo. Kenneth Bjerre też po pierwszym meczu w Lesznie jakby spoczął na tych krótkich laurach, więc Przemek Pawlicki, Piotrek Pawlicki, ten drugi w lepszej formie, starszy brat też wciąż szuka, więc jest to jedno z kolejnych spotkań, gdzie tak naprawdę będziemy mogli zobaczyć, kto i jak się spisuje, czy ktoś wyciągnął wnioski, czy komuś udało się znaleźć w końcu ten szybki sprzęt, czy zdążył poprawić swoje silniki, więc jest to etap początkowy wciąż sezonu, więc tych różnych rozstrzygnięć niespodziewanych może być jeszcze sporo, a przewidzieć wyniki jest naprawdę bardzo, bardzo trudno w związku z tym, ale wydaje mi się, że to spotkanie identycznie jak poprzednie trzy może być bardzo wyrównane i rozstrzygnąć się tak naprawdę w ostatnich wyścigach. Gdybym miał wypowiedzieć się na temat moich jakichś sugestii w głowie, które mogą doprowadzić do zwycięstwa jednego czy drugiego zespołu, to wydaje mi się, że większa siła jest po stronie gości i nie widać też wciąż jakby poprawy w jeździe mistrza świata Taja Woffindena po stronie wrocławskiej, a to jest, myślę, kluczowa postać, jeśli wrocławianie chcą myśleć o zwycięstwie.